A where are you from? Skąd jesteś?
Z Turcji.
Tur, ben biraz Türkçe konuşuyorum.
Dobrze. To otrzymać prezent od nas?
Ja chcę!
Proszę.
Dobra.
E, I chcę od nas e, tylko przeczytać i na końcu otrzymać prezent.
Wow.
Ok?
Okej.
I e, mamy tu łamańce językowe.
Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego.
Dziękuję bardzo. I jeszcze, jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Rozrewolwerowany rewolwer na rewolwerowanej górze rozrewolo- rozrewolwerował się.
Tak.
Pocztmistrz z Tczewa. W czasie, w czasie suszy szosa sucha.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
I
Wy, y, wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował swój niewyrewolwerowany rewolwer.
dziękuję bardzo.
Mari.
Jeszcze- Jeszcze jedna, tak? Proszę, to jeszcze jedna.
Dobra, nie ma sprawy.
Mhm.
Ja się tu urodziłam. Bez przesady.
Dziękuję.
Wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował wyrewolwerowanego rewolwerowca.
Tak.
Ale fajnie.
Tak.
Dziękuję.
Gotujemy.
Çok zor. Je- O, çok, çok teşekkür ederim.
To prezent dla pana.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Też çok teşekkür ederim.
O, dziękuję bardzo. Dziękuję. I to jest prezent dla pani. I
Dziękuję bardzo, wesołych świąt.
Kişi çok iyi.
Evet.
Evet.
Kisi cioki.
Tak.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Do widzenia.